Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na ostatnim filmie w tym roku. Ostatnim filmie, którym oczywiście, że podsumujemy sobie mijający rok pod względem gier. Bez względu na to, co będziecie robić swojego Sylwestra, czy idziecie gdzieś do znajomych, czy zamierzacie go spędzić w domu, czy planujecie grać w grę, bo szczerze mówiąc tak będzie wyglądał mój Sylwester, to mam nadzieję, że spędzicie go w miłej atmosferze i dokładnie tak jak chcecie. Komiksowe podsumowanie roku już za nami i koniecznie nadróbcie ten film po tym filmiku ze względu na to, że jest tam również rozdanie. Mam dla Was do rozdania bardzo dużo komiksów, więc zajrzyjcie potem, co tam się dzieje i weźcie udział w rozdaniu, jeżeli macie ochotę wygrać sobie kilka komiksów. Tymczasem za nami naprawdę niesamowity rok pod względem gier. 2023 to był taki rok, w którym dosłownie wysypały się magiczne szafy z grami i nie byłam w stanie dosłownie nadążyć w pewnych momentach grać w te wszystkie te gry, które ukazywały się zwłaszcza na jesieni, co skutkuje też tym, że moja dzisiejsza lista, podsumowanie top 10 gier, które zagrałam w 2023, może być według Was delikatnie niekompletna. W dniu dzisiejszym bowiem przybliżę Wam moje top 10 gier, które miałam okazję zagrać w tym roku, niemniej jednak nie znajdzie się tam choćby nawet Cyberpunk Phantom Liberty ze względu na to, że po prostu jeszcze nie miałam okazji ograć tego dodatku. Jest on na mojej liście już bardzo blisko, ale niestety w związku z tym, że tych świetnych gier w tym roku było tak dużo, nie byłam w stanie nadrobić. Jestem zwyczajnym człowiekiem, który na co dzień pracuje i po pracy sobie gra, ale czasami też oczywiście ma inne obowiązki oraz spotyka się z ludźmi, dlatego wiecie, nie jestem w stanie czasami ograć wszystkich tytułów, które chciałabym, a zwłaszcza, że w listopadzie i w październiku wyszło ich chyba kilkanaście i wszystkie mnie interesowały i wszystkie starałam się nadrobić. Jak za każdym razem podkreślam, jest to moja osobista, subiektywna lista top 10, gramaniowa lista top 10, więc jeżeli ta lista się nie zgadza z jakimiś oficjalnymi ogłoszeniami albo na przykład z waszą listą, możemy je porównać, możecie mi podpowiedzieć, jakie wy uważacie, że gry były najlepsze w tym roku, a ja podzielę się moją opinią z wami i mam nadzieję, że wyjdzie nam z tego całkiem fajna dyskusja. Dodatkowo na samym końcu tej listy znajdzie się również króciutka lista crapów, które zagrałam w tym roku. Na szczęście nie było ich tak dużo, dlatego nie będę robić osobnego filmiku, bo po prostu nie będzie to miało sensu, to dosłownie 3 tytułów, ale mam nadzieję, że będzie to takie małe urozmaicenie na sam koniec. Jeszcze jedno malutkie podsumowanie, zanim przejdziemy wreszcie do listy top 10. W tym roku zagrałam 20 tytułów i jeżeli dobrze pamiętam, w zeszłym roku było to dokładnie tyle samo gier, więc statystyka jest utrzymana. A teraz przechodzimy do miejsca 10.
Miejsce 10. Diablo 4. I od razu się tłumaczę, dlaczego akurat konkretnie na 10. miejscu, ponieważ według mnie to jest gra, która wywołała ogromne kontrowersje i niepotrzebnie, ponieważ zagrałam w Diablo 4, kończyłam, miałam robić recenzję, ale kiedy skończyłam grać w Diablo 4, to już było dawno, dawno, dawno po Diablo 4 i też trochę byłam zniesmaczona właśnie całą tą kontrowersją, która kręciła się wokół Diablo 4, ponieważ wszyscy krzyczeli z thumbnailów, że jest to taka zła gra, a ja się bawiłam dobrze, po prostu dobrze. Według mnie jest to gra znacznie lepsza od Diablo trójki, z ciekawszą historią, z ciekawszymi postaciami, zwłaszcza Lilith, która zawładnęła moim sercem. Wciąż chcę mieć kiedyś figurkę Lilith u siebie na półce, nawet własną do pomalowania, a już wiadomo, najbardziej chciałabym tą ogromną, ale ona kosztuje kilka tysięcy dolarów, więc mnie na nią nie stać. Ale uważam, że jest to bardzo udany produkt Blizzarda, dlatego nie rozumiem za bardzo tej kontrowersji, umieszczam tą grę na miejscu 10, tak w miarę bezpiecznie, ale uważam, że jest to gra, która jest zdecydowanie warta zakupu, może nie w cenie premierowej, ale na pewno warta zainteresowania się. Miejsce 9. Octopath Traveler 2. I tutaj szybkie wytłumaczenie, pomimo tego, że na jednej z moich poprzednich list Octopath Traveler, zwłaszcza jedynka, znalazła się bardzo wysoko, Octopath Traveler 2 znalazło się na 9. miejscu głównie dlatego, że jeszcze nie skończyłam w nią grać. Jestem bardzo daleko, ale jest to jedna z tych gier, którą jestem w stanie odstawić i potem wrócić do niej po jakimś czasie, a po prostu przestałam w nią grać ze względu na to, że wymaga ona nieco więcej czasu, a pojawiały się kolejne nowe tytuły, które trzeba było ogrywać i recenzować, więc chwilowo odstąpiłam od Octopath Traveler 2, ale wciąż uważam, że jest to bardzo fajne rozwinięcie Octopath Traveler 1 z nieco innym światem, z nowymi postaciami, z nieco bardziej ułatwionym systemem farmienia i z wieloma tymi elementami, które pokochali po prostu gracze w jedynce, przeniesione do dwójki i nieco poprawione. Na miejscu 8 Trine 5. Podejrzewam, że nie spodziewaliście się takiego dość niszowego tytułu na tej liście, ale ja osobiście jestem ogromnym fanem serii Trine i gram w nią od jedynki. I z każdą kolejną częścią podziwiam, jak ta seria świetnie się broni pomimo upływu lat, jak cudownie wygląda. Jeżeli szukacie gry, która przepięknie wygląda i dodatkowo nie będzie dla Was wymagająca zręcznościowo, ale będzie wymagająca dla Was umysłowo, ponieważ jest tam mnóstwo zagadek, które musicie rozwiązać, to szczerze Wam polecam Trine 5, które zaskoczyło mnie swoją długością, ponieważ nie spodziewałam się, że ta gra <laughs> może być tak rozbudowana, pomimo tego, że wydawałoby się, że ona już przez wszystkie te części oferowała nam wszystko, co mogliśmy poznać, a jednak historia wciąż trwa i czekam na Trine 6. 7. Bayonetta, Cereza and the Last Demon. Jako że posiadam Nintendo Switcha i regularnie gram w gry na Nintendo Switch, jeżeli tylko jest okazja, to oczywiście, że nie mogłam sobie podarować minigry o Bayonecie. Bayonetta to jest jedna z moich ulubionych serii na Nintendo ogólnie, ponieważ zaczęłam w nią grać oczywiście nie na Nintendo Switch, ale jeszcze bodaj na PlayStation. Szczerze już zapomniałam w tym momencie, na jakiej <laughs> konsoli zaczęłam grać w Bayonettę, ale tak, zdaje się, że to było PlayStation 3. A na samym początku roku ukazała się taka nieduża gra, którą szczerze Wam polecam, jeżeli lubicie takie przyjemne i bardzo dobrze wykonane gry. Bayonetta Cereza and the Last Demon. To jest historia, kiedy Bayonetta jest młodsza, kiedy ma okazję poznać swojego przyszłego towarzysza demona Cheshire'a. I to, co wyróżnia tę grę, to przede wszystkim niesamowicie piękny styl graficzny. Ja jestem bardzo mało odporna na gry, które prezentują unikalny, wyjątkowy styl graficzny, ponieważ od razu mnie do nich ciągnie i przyznam się, że to jest jedna z podstawowych rzeczy, która spowodowała, że ta gra mi się spodobała. Ale nie tylko to, ponieważ według mnie jest to gra doskonale skonstruowana, bardzo przyjemna. Dodatkowo stanowi pewne wyzwanie dla gracza, ponieważ musimy w niej pokierować dwoma postaciami jednocześnie. Jeżeli nieco więcej chcecie usłyszeć na temat Bayonetty, Cerezy and the Last Demon, to zajrzyjcie mniej więcej za 2 tygodnie na kanał, ponieważ podejrzewam, że wtedy wreszcie nadrobię recenzję tej gry. Miejsce szóste, The Invincible. To jest kolejny tytuł, kolejna gra, na której recenzję Was zapraszam, ponieważ odpakowywałam edycję specjalną na kanale, ograłam tytuł, zakończyłam go i teraz umieściłam w mojej liście top 10, ale jeszcze nie opublikowałam recenzji. Ale jest to jedna z tych gier, która zapada w pamięć. Przede wszystkim ze względu na narrację, na pomysł, na fakt, że jest to historia oparta o opowiadanie Stanisława Lema, fantastyczna historia, którą powinniście przejść, jeżeli lubicie kosmiczne historie, takie lekko niedopowiedziane, taką wędrówkę kosmiczną z melancholią, dosłownie tak bym to określiła, to jest to tytuł zdecydowanie dla Was. Dodatkowo nie ma tam wielu wyzwań zręcznościowych, więc jeżeli szukacie jakiegoś takiego lekkiego tytułu, który raczej pozwoli Wam spędzić spokojnie popołudnie na poznawaniu bardzo ciekawej historii, to to jest strzał w dziesiątkę. Miejsce piąte? Resident Evil 4. Resident Evil 4 to było takie moje growe marzenie, aby ktoś kiedyś wreszcie zremasterował ten tytuł i dał mi go odświeżonego. I to się spełniło. I powiem Wam, że ta gra jest dosłownie 10 na 10. Od miejsca, myślę, piątego przechodzimy do takiej topki do pierwszego miejsca, w którym każda z tych gier mogłaby zająć pierwsze miejsce i absolutnie nie kłóciłabym się, ponieważ uważam, że te wszystkie te gry są świetne.
A Resident Evil 4 dał mi tą przyjemność zapoznania się z historią Leona na nowo, zapoznaniem się z historią Ady i nieustannie czekam na rozszerzenia i dodatki, które ukazują się do tej gry i próbuję ją co jakiś czas od nowa. Miejsce czwarte, Lies of P. Przed nami kolejny tytuł, który skończyłam dosłownie przed 2 dniami i mam do nadrobienia recenzję, ale Lies of P to jest dla mnie soulslike roku. Grałam w kilka Souls-like'owych gier w tym roku, ale uważam, że Lies of P najlepiej sobie poradziło ze sprzedaniem mi dokładnie tego samego, czyli Dark Soulsów po raz kolejny, ale opakowanego w nieco inną wstążeczkę, w nieco inne opakowanie, przez co po prostu bardzo mi się ta historia spodobała. A może to dlatego, że ten główny bohater jest taki ładny? Nie mam pojęcia. Wszystko dla mnie w tej grze siadło. Przede wszystkim nie jest to taki soulslike za trudny, bo jest to nieco ułatwiony soulslike w wielu elementach, o czym więcej opowiem Wam w recenzji. Jest tam świetna historia, bardzo ciekawe dylematy moralne, interesujące pomysły na lokacje oraz przeciwników i przede wszystkim i ponad wszystko jest to gra, która po prostu zapada w pamięć i myślę, że to jest ważne przy tej ilości Souls-like'ów, które obecnie się ukazują, aby ta gra się czymś wyróżniała i Lies of P jest właśnie takie. Miejsce trzecie, Hogwarts Legacy. Nigdy jakoś nie byłam ogromnym fanem Harry'ego Pottera, powiem Wam, ale mimo wszystko doceniam, że jest to świetnie skonstruowana historia i czekałam na taką dobrą grę, która mnie wciągnie w ten świat. Jeżeli istnieje jakaś gra, która jest w stanie kogoś przekonać do świata Harry'ego Pottera, to jest to Hogwarts Legacy. Świetna gra, którą splatynowałam z przyjemnością i aż żałuję, że nie ma więcej dodatków do tej gry. I mam nadzieję, że kiedyś powstaną jakieś dodatkowe gry z tego uniwersum, to ogólnie od tego studia, ponieważ pomimo tego, że była to gra, która była stworzona przez studio, które wcześniej nie tworzyło takich gier, to według mnie poradziło sobie dosłownie doskonale. Historia opowiedziana w grze jest ciekawa, postacie są interesujące, Hogwarts wygląda dokładnie tak, jak powinien, czyli absolutnie bajkowo, magicznie, wszystko się tam rusza, wszystko jest tam gotowe do odkrycia i dosłownie ma się ochotę wędrować po tym świecie. Więc jeżeli szukacie gry, która dosłownie zachęci Was do wielogodzinnego wędrowania i odkrywania różnych zakamarków gry, to uważam, Hogwarts Legacy jest skonstruowane doskonale. Powoli przechodzimy do top 2 i na miejscu drugim, podejrzewam, że wszyscy będą zaskoczeni, Baldur's Gate 3. Ponieważ pomimo tego, że Baldur's Gate 3 dostało wszystkie te nagrody, jest RPG-iem roku, jest przez większość serwisów uznawana za grę roku, to dla mnie ta gra była świetna, ale z ogromnymi mankamentami. Bardziej szczegółową opinię oczywiście możecie usłyszeć w mojej recenzji, którą już opublikowałam jakiś czas temu.
Niemniej jednak ja, grając wersję konsolową, doświadczyłam wielu problemów w trakcie grania, przez co kiedy tak podsumowywałam sobie wszystkie moje gry w tym roku, to pomyślałam, że po prostu Baldur's Gate 3, pomimo tego, że jest tak świetnym RPG, pięknie skonstruowaną, z dużą ilością możliwości, z rozgrywką turową, która mnie osobiście cieszy, to nie jestem w stanie mu dać pierwszego miejsca, ponieważ ilość bolączek po prostu w pewnych momentach mnie przytłoczyła. A była w tym roku gra, która zachwyciła mnie zdecydowanie bardziej i jest to jedna z tych gier, która jest nieoczekiwanym miejscem pierwszym, podejrzewam dla wielu, jak i dla mnie, ponieważ nie sądziłam, że to może się udać. A na miejscu pierwszym oczywiście umieściłam Alan Wake 2. Nie sądziłam, że to się może udać ze względu na to, że jednak od pierwszej części minęło 13 lat i pomimo tego, że wierzę w Remedy, to zastanawiałam się, czy twórcy będą w stanie pociągnąć tą historię w interesujący sposób, czy będzie to po prostu powtórka z rozrywki. Ale jeżeli macie kiedyś spróbować jakiejś gry, która według mnie po raz kolejny przełamuje pewne standardy growe, prezentuje nam zupełnie nowe spojrzenie na rozgrywkę przygodową i dodatkowo daje nam grę musical, to Alan Wake 2 to jest wasz wybór. Jak i dla mnie, według mnie to jest gra roku i Remedy po raz kolejny zrobiło mi niespodziankę, dając mi grę, która zapadnie mi w pamięć na długie lata. Również pod tym negatywnym względem, że niestety kombinowali z ceną przy okazji premiery, ale z tego co wiem, już w tym momencie można kupić ją całkiem tanio i to w bundlu z częścią pierwszą. Dlatego jeżeli macie kiedyś próbować Alana Wake'a 2, to myślę, że w tym momencie to jest najlepszy wybór. Zatem to jest moja lista top 10. Jak wygląda wasza lista top 10? A teraz powiemy sobie o tych nieco mniej <laughs> atrakcyjnych grach tego roku. Będzie to bardzo krótka lista, ponieważ, tak jak wspomniałam wcześniej, jakoś tak miałam nosa w tym roku do unikania złych gier, jak i w tym roku według mnie nie ukazało się aż tak dużo złych gier, ukazało się bardzo dużo bardzo dobrych gier i po prostu nie mam co wsadzić na tą listę. Dlatego w takim krótkim podsumowaniu opowiem Wam o moich chyba, nie wiem, dwóch, trzech doświadczeniach bardzo złych gamingowych, a będzie to Forspoken, niestety, gra z samego początku roku, która zapowiadała się na coś na kształt drugiego Final Fantasy, a według mnie wyszło Final Crapozy. Nie mam pojęcia, jak to nazwać, bo ta gra zawiodła mnie na tak wielu płaszczyznach, że dosłownie lepiej obejrzyjcie recenzję, bo to jest trudne do <laughs> ogarnięcia jednym zdaniem. Kolejnym może nie krapem, ale rozczarowaniem było dla mnie Redfall, ponieważ czekałam bardzo mocno na tą grę. Uwielbiam tematykę wampirów, więc kiedy usłyszałam, że będzie to taki wampiryczny klimat, zwłaszcza że maskarada jakoś tak dotrzeć nie może, to czekałam na Redfall, ale niestety po <laughs> premierze okazało się, że Redfall nie jest zbyt dobry i nie jest to raczej gra, której poleciłabym komukolwiek. Ostatnim takim rozczarowaniem dla mnie był Starfield, ponieważ jest to po raz kolejny gra, na którą czekałam.
Ale wstrzymałam się z zakupem przed premierą i potem posłuchałam opinii znajomych, którzy grali i niestety utwierdziło mnie to w przekonaniu, że podjęłam dobrą decyzję finansową, nie kupując tej gry, bo pomimo tego, że oczywiście jest tam kosmos i bardzo rozbudowany wszechświat, to mam wrażenie, że ta gra nie ma dla mnie osobiście do zaoferowania absolutnie nic. Ja jestem miłośnikiem dobrej fabuły, a nie tylko i wyłącznie swobodnego latania po planetach i sadzenia tam sadzonek, aby zająć kolonię, więc jeżeli wy uważacie, że Starfield jest dobry, oczywiście macie do tego prawo, ale dla mnie to było po prostu rozczarowanie roku. Zatem oto wreszcie dotarliśmy do końca mojej listy top 10 najlepszych gier tego roku, jak i tych nieco mniej udanych. Co myślicie o tej liście? Czy wasza jest zbliżona do mojej, czy wasza jest zupełnie inna? Jeżeli jest zupełnie inna, to podzielcie się oczywiście w komentarzach. Według mnie każdy może mieć swoją top listę gier i ona może być zupełnie odmienna od tych popularnych. Tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie i powoli już kończę, bo powoli zaczynam tracić głos. A jeżeli to podsumowanie, ten filmik, ten rok ze mną Wam się podobał, to <laughs> zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnijcie to wideo i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji kolejnego filmiku już w 2024. A ponieważ ten filmik ukazuje się dzisiaj w Sylwestra, to mam nadzieję, że spędzicie go dokładnie tak jak chcecie i będziecie się bawić świetnie. Dzięki raz jeszcze, że jesteście i do zobaczenia już w nowym roku. Cześć i pa pa!